Raz. Strach z bliska całkiem tobą rządzi. Strach z bliska i wszystko, co słyszysz, po prostu boli. Gdyby wszystko było odrobinę dalej. I własna skóra, i najbliższy przyjaciel. Basnik ticho. Materię danego tu tekstu autor kobiercem kładzie przed świnie nasze. Słowackie, czeskie, polskie. Tak dzikie, jak i stłoczone po chlewniach w haniebny rok wybicia. Że brat zostawił. Że ktoś tu lipę sypie w dystycha. Dom od piwnicy huczy do strychu. Rośnie na ustach muchomor mgle jarka, że brat zostawił we mgle jarka.
I idzie noc, ciemna jak nocą klecha, że brat zostawił we mgle Lecha. A teraz paw opierzył w gównie, siada na usta i pachnie truflą. <clears throat> Czy przyczyna istnienia odwiedzenie dna? Czy jeszcze inne dno zostało odwiedzione? Czy byłem wolnym człowiekiem i zapomniałem cierpieć? <clears throat> Z Szymborskiej. Pada śnieg, siekiera i pień, obce sobie, nagle jedne. Pada śnieg, to biegnie, to tonie. Pada śnieg, ojciec gnoju w uniesieniu. Pada śnieg, oni są samotni, są pod nim. Pada śnieg z Szymborskiej, z Szekspira, poetów sprzed wojny, rozbity na litery norweskiego, którym nikt nie włada. Pada śnieg, układam w nim wódkę na stypę po wrogu, lecz piję śnieg. U nas na wsi mało jest rozrywek, stąd każda śmierć to wyjście do ludzi. Pada jego cień, wraca, nie wróci. Żyję któryś rok w państwie zmarłych, ale przeraził mnie dopiero wrak psa. Przepalało się powietrze między nami i modliłem się kurwa za kurwą. Ten jeden raz tak naprawdę.
Małpka i maska z Anny Świrszczyńskiej. Płonie makak we fryturze palmowej. Świecimy sobie jego oczami. Takt nie pozwala prosić o łaskę dla nędznej małpki o dzikim szlochu. Ale z tej małpki zostanie maska, która na twarz zachodzi jak ulał. Małpka nie zginie całkiem bez śladu. Wołamy Pana jej dzikim szlochem. Nikt mi w to nie wierzy. We Wrocławiu był typek, który robił piątki z gipsu. Malował je minią i ręka, ręka kupował za nie marihuanę. W czasach, kiedy chodziła na lówki. Potem dealerowi taka piątka rozpadała się w rzeczywisty proch i myślał, że ją zgubił. A potem ten typek umarł i to jest w zasadzie wszystko. 3 lata. Wyszczerbił klucz. Przejebał klucz. Rozwiązał klucz. Profilował klucz. 3 lata odbierałem sobie to słowo od ust. Napisałem popsuty poemat o zawalonej fabryce, w którym wymieniam każdą składową domu, o jakiej pamiętałem. I nie zniszczyłem go, a przez to straciłem. A ono jedno tam nie wybrzmiewa.
Cicho. Cicho. Wszystkiego najciszej. Wszystkiego najcichszego. Gdybym mógł mówić, dostrzeglibyście, że oniemiałem. Słuchaj, musisz to opowiedzieć w Czechach. Może ten tekst ktoś przetłumaczy. Odeszły mnie kiedyś smutek i radość i praktycznie zniknąłem jak roślina całkowicie wypita przez pszczoły. Jak człowiek zdjęty przez troski. I wtedy zobaczyłem baner z twojego czytania 14 dni nocy. I śmiałem się. 2 pogrzeby, 3 samobójstwa. Jedno niedokonane, drugie rozszerzone. Jedno samospalenie, jedną podróż. Milczałem dopiero przez powrót. I dopiero o tym jest ta historia. Dobre 19 czy 20 lat temu, pijany jak prosie, wydostawałem się z Wrocławia, żeby złapać stopa w stronę wsi pochodzenia. Na psim polu wsiadłem w busik przez Zgorzelisko do Kiełczowa. Prywatnej linii trzeba mi było kupić albo okazać bilet. Kierowca na mój widok odwrócił z obrzydzeniem głowę i na złość mu usiadłem zaraz za nim. Za pleksą z rozpiską przystanków. Zgorzelisko zwie się Zgorzelisko, bo do lat 70. XIX wieku Prusacy wypalali tam problematyczne śmieci miejskie. Padłe psy i koty, konie, szczury z masowych likwidacji, kośćce krów rzeźnych, odpad garbarski, ubrania i pościel zmarłych. Podniosłem wzrok na listę przystanków i w następnej sekundzie wytrzeźwiałem. Chciałem teraz rozerwać ten autobus gołymi rękami, wyrwać jego drzwi i wypierdolić wszystkich na ulicę w jeździe czy bez niej. I najmocniej w całym życiu wtedy i do teraz czułem się nierozumiany. Ostatni przystanek na trasie zwał się Zgorzelisko Pętla, przedostatni od Palacha. I do dziś nie opowiedziałem tej historii nikomu w Republice. I do dziś nie wiem, jak ją opowiedzieć.
Przez frontowe okno 2. Ogłuszany. Patrzę przez Odrę, przez gówniane, coraz gęstsze feerie, jak chudy, rozczochrany facet. Wjeżdża rowerem z doczepionym wózkiem na nowo wybudowane, strzeżone osiedle i pakuje płytę wiórową z obrzmiałych mrozem mebli Bodzio. Jest za duża, to też łamie ją nogami, zakłada o krawężnik i skacze po niej. Nikt mu nie jest niemiły, bo to Sylwester i wszyscy są pijani. Biją petardami w ziemię, rzekę i niebo. I dokładnie teraz przypomina mi się, że od dzieciństwa nienawidziłem idiotycznego powiedzenia traktować kogoś jak powietrze. I pytam go oczami przez 70 metrów huku, wrzasku, nonsensu. Macie tam jakieś powietrze?
Macie tam jakieś powietrze?
I widzę, jak odpowiada mi gwałtownymi ruchami kończyn i bioder.
Mamy dwa. Jedno wysoko, pełne korytarzy, drugie pod ziemią, w ścieżkach kretów, których nie możemy nazwać już korytarzami, żeby nie mącić dzieciom w głowach.
I jeszcze szybciej dociera do mnie moja głupota, bo nawet nie wiem, czy w Syrii są krety, ale krety chyba są wszędzie. Może kanał Sueski odciął od siebie podgatunki, skoro udało mu się to z ludźmi. I widzę, jak ktoś rzuca, krzyczy do niego przez balkon i zrzuca mu zgrzewkę i idę do niego, a on jedzie do mnie. I ustępuję mu drogi w wejściu na mosty warszawskie. Wracam na ten nowszy, a on wjeżdża na starszy. Bo ja idę w Sylwestra 2018 na 19, a on jedzie w Sylwestra 2003 na 4, kiedy drugiego mostu jeszcze nie było. Na skłot przy Kromera, do mnie, do pokoju, przez kuchnię i gościnny. Święta. Święta. Opasana kukurydzą, kleistym nasiołem kościoła pod rządami Prawa i Sprawiedliwości, pasywna w gwałcie zbiorowym, przekopana przez podwórza, przewleczona przez ucho igielne z Judasza w celi Tomasza Komendy, niesiona prądem Wisło, Wełtawo, Dunaju, tłuszczu z chuja wieprza i macicy matki. Świnio, święta świnio ze świń, błogosławiony owoc żywota twojego strach.